Cześć, jestem Sylwia, a to są Rozmowy przy kawusi. Dzisiaj, korzystając z faktu, że mam spotkanie ze studentami filozofii, porozmawiamy o tym, dlaczego studiują filozofię i jakie były ich początki. Michalina, jesteś moją pierwszą e, odpowiadającą, więc opowiedz coś o sobie.
Cześć wszystkim, nazywam się Michalina, z zawodu jestem lekarzem. Studiuję filozofię jako drugi mój kierunek i drugie zainteresowanie. Aktualnie jestem na pierwszym roku studiów licencjackich.
Dlaczego akurat filozofia?
Filozofia zawsze była moim źródłem zainteresowania. Już kilka lat temu miałam pierwszą próbę studiowania, wtedy nie udało mi się niestety tego pogodzić, dlatego postanowiłam przełożyć to na nieco późniejszy okres w swoim życiu. Filozofia poszerza moje horyzonty, umożliwia mi myślenie bardziej takie ogólne, wyjście poza myślenie szufladkowe, także jestem bardzo zadowolona, poznałam mnóstwo ciekawych ludzi, jest super.
Jakie były twoje początki z filozofią?
Pierwszy raz podjęłam próbę studiowania jeszcze gdy studiowałam medycynę na szóstym roku, jednak wtedy ze względu na nawał obowiązków związanych z medycyną nie udało mi się kontynuować tej filozofii i stwierdziłam, że wrócę do niej w bardziej dogodnym dla mnie w życiu momencie. No i właśnie ten moment nastąpił teraz, dlatego stwierdziłam, że, to, że trzeba coś z tym zrobić. No i złożyłam papiery i tak się znalazłam na filozofii.
Opowiedz nam coś o sobie.
Więc jestem niedoszłym mechatronikiem, a aktualnie przyszłym filozofem.
Dlaczego akurat filozofia?
Filozofia pasuje dobrze do mojej pasji, ponieważ trochę piszę i myślę, że filozofia właśnie może mi w tym pomóc.
A jak się zaczęły twoje początki z filozofią?
Początki z filozofią. Zacząłem jeszcze w technikum, kiedy to zainteresowałem się książkami różnych filozofów.
Nazywam się Krzysztof, mam dwadzieścia lat. Jestem na pierwszym roku filozofii.
Dlaczego akurat filozofia?
Czysto hobbystycznie. Chciałem iść na studia, wyszaleć się jeszcze trochę, a to mnie akurat interesowało. To wybrałem.
Mhm. Jakie były twoje początki z tym zainteresowaniem?
Zainteresowanie wynikło czystym przypadkiem. Założyłem się ze znajomym, że napiszemy losowo wybrane przez siebie matury i u niego padło na historię sztuki, u mnie właśnie na filozofię. Jakoś się wkręciłem.
Świetne. Ola, przybliż nam, kim jesteś.
No to Aleksandra Nys-Poborska, tak przynajmniej ze statystyk bym powiedziała. A na filozofii nie wiem, jakoś się znalazłam. Chociaż no, zajmuję się rekonstrukcją historyczną tak okresu późnego średniowiecza, to jest czternasty piętnasty wiek.
A dodatkowo, znaczy dodatkowo, w sumie to skończyłam plastyk, także zawód już mam, no i studia tutaj to jest takie raczej uzupełnienie, poszerzenie horyzontów nawet bym powiedziała.
Mhm. A jak zaczęło się twoje zainteresowanie filozofią?
Znaczy, hmm, trochę ciężko to określić, bo tak mi się wydaje, że to trochę po rodzinie przeszło. Jakoś tam po cioci nawet jakieś podręczniki dostałam i tak po prostu szło dalej.
Mhm. Jakaś twoja bliska rodzina miała takie konotacje filozoficzne?
Ciocia. I tak też była, studiowała filozofię, ale jeśli dobrze pamiętam, to po pierwszym semestrze opuściła.
Mhm.
A teraz no, jest za granicą i w zupełnie innym zawodzie.
Mhm. Świetnie, dziękuję. Andrzej, opowiedz nam, kim jesteś i co robisz?
E, No, ja przyszedłem na studia tak świeżo po liceum. E, Głównie zajmuję się muzyką, kompozycją, ale też często interesuję się teatrem dość mocno.
Mhm. Dlaczego akurat filozofia?
To w zasadzie trudno powiedzieć. Tak e, pasowało mi do reszty zainteresowań, że jak chcę coś tworzyć, coś pisać, to takie podstawy filozoficzne na pewno to rozwijają.
Mhm. Mhm. A jak zaczęło się twoje zainteresowanie filozofią?
Myślę, że jakoś tak, nie wiem, byłem gdzieś w okolicy, słyszałem jakichś znajomych, którzy coś mówili i tak jakoś przypadkiem w zasadzie się trafiło.
Bartosz, kim jesteś i czym się zajmujesz?
Mm, No, nazywam się Bartosz Kuczyński, e, studiuję właśnie na, e, na filozofii na drugim stopniu, ale też mam drugi kierunek, analizę i kreowanie trendów, więc jakby no, zajmuję się w pełni tak na razie studiowaniem. E, no, przede wszystkim filozofią techniki, jakby od takiej strony refleksji aksjologicznej i tak dalej, nad techniką, która jest jednak istotnym elementem współczesności.
Jak najbardziej. Dlaczego akurat filozofia?
Mm, Mnie filozofia, znaczy zaczęło się wszystko od, w takim dzieciństwie, od mitologii greckiej, jakby to było takie stopniowe przejście do, no, od tej starożytności do jednak całej e, filozofii. E, miałem też bardzo dobrego nauczyciela od etyki w liceum, więc to zaraził mnie trochę filozofią, e, miłością do filozofii i to się tak rozwinęło i mam nadzieję, że uda się kontynuować i dłużej.
Mhm. Mhm. A co planujesz robić po filozofii, jak już skończysz studia drugiego stopnia?
No, znaczy scenariusz idealny jest taki, że uda się jednak dostać na studia doktoranckie z filozofii.
Aha.
Jeszcze nie wiem, czy w którym dokładnie miejscu, ale myślę, że mam nadzieję, że się uda mimo niesprzyjających warunków.
Świetne. Trzymamy za ciebie kciuki. Mateusz, powiedz nam coś o sobie.
Jestem Mateusz, studiuję filozofię, aktualnie jestem na trzecim roku pierwszego stopnia. Jeszcze pracuję na pół etatu. To właściwie tyle.
Jako kto pracujesz?
Taka praca dorywcza, prosta. No.
To coś związanego z filozofią?
Nie, absolutnie nie związane z No.
A, w ten sposób. Dlaczego akurat filozofia? Skąd pomysł na takie studia?
Ciężko powiedzieć właściwie. E, tak mm, znajomy mnie namówił. Bar- bardzo dawno temu zaproponował mi, bo nie, nie wiedziałem, co właściwie zrobić ze sobą, ze swoim życiem.
Mhm.
I znajomy mnie e, namówił, zaproponował po prostu, że zwykle mam takie bardzo e, podobne e, podejście refleksyjne do życia i
Mhm. Czy jest y, jakiś dział filozofii, który naprawdę Cię fascynuje?
no ja przede wszystkim się fascynuję filozofią analityczną i filozofią języka.
Mhm.
Bardzo zaznajamiam się, na razie nie jestem jakimś tam mistrzem, ale zaznajamiam się z naszą szkołą lwowsko-warszawską, czyli Polska Szkoła Filozoficzna, nasza stąd pochodząca.
Mhm. A jak zaczęło się Twoje zainteresowanie tym konkretnym działem?
O, <clears throat> to zaczęło się jeszcze przed właściwie chyba studiami z filozofii.
Było coś, co pchnęło Cię w tym konkretnym kierunku?
Znaczy fascynuje mnie, jak, jak, jak wiąże się myśl z tym, co mówimy i w jaki sposób słowa, które nas otaczają, bo, bo człowiek, wydaje mi się, w świecie, w którym istniejemy, tak, w kulturze tej, w której istniejemy, no to wszędzie dookoła otacza nas język i on w różnych, w różne sposoby się uwidacznia w naszym życiu.
Mhm. Mhm.
I z perspektywy filozoficznej, no to on wpływa na nas jeszcze wewnętrznie, wydaje mi się. I bardzo mnie fascynują właśnie te mm, zagadnienia, w jaki sposób naginają nas nasze, nasze własne myślenie o języku, nasze takie podświadome myślenie o języku też.
Mhm.
To, to też fascynuje właśnie.
Świetne. Co chciałbyś robić po filozofii? Jaki jest Twój plan, który zakładałby e, to zainteresowanie?
Nie ma żadnego planu właściwie.
A.
Znaczy, yy, najlepiej jakby było to, yy, chciałbym zostać nauczycielem w liceach, yy, właśnie filozofii uczyć, bo wydaje mi się, że yy, troszkę yy, ignorowany jest ten kierunek, a wydaje mi się, że dla młodych ludzi, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie, gdzie większość, a przynajmniej wydaje mi się, że większość nie, nie zdaje sobie sprawy, co chciałaby robić w przyszłości, to, to być może w jakiś sposób by przynajmniej to myślenie filozoficzne pomogło, dało jakieś opoki właśnie takim młodym ludziom i No i tak, no z pasji właśnie bym chciał uczyć.
Mhm. Zdecydowanie się zgodzę z tym, że filozofia jest niedocenianym kierunkiem i zdecydowanie powinna być zawarta w podstawie programowej.
Mhm.
Bardzo Ci dziękuję. Widać, kierunek, jakim jest filozofia, łączy w sobie wiele różnych osobowości, wiele różnych planów na życie i wiele różnych osób, spośród których każda z nich ma osobne zainteresowania i osobny pogląd na tą dziedzinę nauki. Mam nadzieję, że ten wywiad przybliżył Wam osobliwy kierunek, którym jest filozofia i zainteresował Was tą tematyką. Cześć!
Przepraszam bardzo, ale te ciastka idą z tobą do domu.
A reszta co robi?
Jak widać, stu... <laughs> Nic się nie stało, ja to wytnę.
Mam okularów.
Ja ci dam, ale mam różowe.
O!
<laughs> Chcesz różowe?
Nie, nie.
A, super.
Oswajanie kaczki. Uwaga, widzowie, to jest nasza maskotka roku.
Pies.
Nazywa się Kaczusia.
Pies.
Może ja nie będę się odzywać.
No ci ważne złapał, bo... A,